Leżysz w nocy bez snu, choć nic się nie dzieje. Twoje ciało jest spokojne, ale serce bije tak, jakby niebezpieczeństwo stało tuż za drzwiami. Oddychasz płytko, ramiona masz napięte i nie wiesz dlaczego. To nie przypadek. Twoje ciało nie reaguje na teraźniejszość, lecz na coś, co dawno minęło, na coś, co twój umysł wyparł, ale twój układ nerwowy wciąż to pamięta. W ciągu najbliższych minut zrozumiesz, dlaczego twoje ciało nigdy nie zapomina i jak wreszcie zacząć go słuchać. Nie jesteś słaby, dlatego że reagujesz zbyt mocno. Jesteś człowiekiem z ciałem, które od lat cię chroni, nawet jeśli tego nie zauważasz. Nasz umysł analizuje, tłumaczy, wypiera, ale ciało zapisuje. Każde napięcie, każdy wstrząs, każde nie jestem bezpieczny. Pamięta to w mięśniach, w oddechu, w drobnych ruchach. A kiedy dziś stajesz się nerwowy bez powodu, to nie jest błąd. To twoje ciało mówi, wtedy nie byłeś bezpieczny, teraz możesz być. Czasami myślisz, że coś już dawno pokonałeś. Nie mówisz o tym, prawie o tym nie myślisz, więc to musi być już przeszłość, prawda? Ale twoje ciało uważa inaczej. Nie przechowuje wspomnień jako historii, lecz jako reakcję. Przyspieszone bicie serca, napięcie, wycofanie. Te wzorce powstają wtedy, gdy czułeś się bezsilny i powtarzają się, nawet jeśli przyczyna dawno zniknęła. Mechanizm stojący za tym jest bardzo stary. Twój układ nerwowy został stworzony, by przetrwać zagrożenie, a nie by je zrozumieć. Dlatego zamraża wspomnienia, dopóki znów nie poczujesz się bezpiecznie. Problem w tym, że ty nigdy naprawdę się tak nie czujesz. Jak stara rana, która boli przy zmianie pogody, twoje ciało reaguje na sytuacje, które przypominają mu tamten czas. Nie dlatego, że jesteś słaby, lecz dlatego, że ono wciąż próbuje cię chronić. Kiedy następnym razem poczujesz niepokój bez powodu, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Powiedz cicho. Teraz jestem bezpieczny. W tej chwili zaczynasz uczyć ciało czegoś, co umysł już dawno wie, że zagrożenie minęło. Twoje ciało cały czas z tobą rozmawia, tylko rzadko używa słów. Mówi przez napięcie, przez ucisk, przez to ściągnięcie w żołądku, gdy coś jest nie w porządku. Często nazywamy to stresem lub napięciem, ale w rzeczywistości to poruszająca się pamięć. Każdy objaw jest zdaniem, które twoje ciało próbuje wypowiedzieć. Coś we mnie wciąż nie czuje się bezpiecznie. Z naukowego punktu widzenia twoje ciało reaguje poprzez autonomiczny układ nerwowy.
Kiedy wyczuwa zagrożenie, niezależnie od tego, czy jest prawdziwe, czy tylko wyobrażone, uruchamia ten sam tryb przetrwania co dawniej: ucieczkę, walkę lub zamrożenie. Te reakcje pozostają, nawet jeśli twój umysł już dawno mówi: wszystko jest dobrze. Wyobraź sobie swoje ciało jak dziecko, które się boi, mimo że ty wiesz, że nie ma niebezpieczeństwa. Nie możesz na nie krzyczeć, żeby się uspokoiło. Musisz mu pokazać, że jest bezpieczne. Twoje dzisiejsze mikrodziałanie. Kiedy poczujesz napięcie, połóż dłoń na miejscu, które wydaje się ściśnięte. Oddychaj w to miejsce, zamiast je odpychać. Powiedz w myślach: słyszę cię. Kiedy to zrobisz, stanie się coś nieoczekiwanego. Język twojego ciała stanie się wyraźniejszy. Przestaje krzyczeć, bo widzi, że wreszcie go słuchasz. Próbujemy wszystko zrozumieć, nawet to, czego nigdy nie da się zrozumieć. Czytamy książki o uważności, analizujemy swoje dzieciństwo, ale czasem przez to w naszej głowie robi się tylko głośniej, bo tego, co ciało w sobie trzyma, nie da się rozwiązać myśleniem. Z punktu widzenia neurobiologii wiele reakcji powstaje poniżej poziomu świadomości. Twój kora przedczołowa, część mózgu odpowiedzialna za analizę i ocenę, nie ma dostępu do obszarów, w których przechowywana jest trauma. Dlatego czujesz się uwięziony w pętli bez końca. Rozumiesz problem, ale wciąż go czujesz. To moment, w którym wielu ludzi myśli, że zawiedli, ale w rzeczywistości to znak, że twoje ciało wreszcie jest gotowe poczuć to, co przez lata tłumiło. Wyobraź sobie, że twoje ciało to zamknięty pokój, w którym wspomnienia wciąż oddychają, mimo że dawno zamknąłeś drzwi. Nie musisz ich wyważać, wystarczy, że powoli wpuszczasz tam światło. Twoje mikrodziałanie na dziś. Zanim zapytasz, dlaczego tak się czuję, zapytaj, gdzie to czuję? To pierwszy krok z głowy z powrotem do ciała, bo uzdrowienie nie zaczyna się od zrozumienia, lecz od odczuwania. Twój układ nerwowy jest jak archiwum. Nie zapisuje tego, co się wydarzyło, lecz to, jak to się czuło. Pamięta chłód, głosy, moment, w którym nauczyłeś się być mały, żeby przetrwać. I za każdym razem, gdy dzieje się coś podobnego, naciska ten sam przycisk. Nie po to, by cię dręczyć, ale by cię chronić. W teorii poliwagalnej nazywa się to somatycznym wspomnieniem zagrożenia. Twój system rozpoznaje wzorce, ton głosu, gesty, zapachy i reaguje, zanim zdążysz pomyśleć. To tłumaczy, dlaczego serce ci bije szybciej, mimo że wiesz, iż jesteś bezpieczny. Twoje ciało działa po prostu szybciej niż twoja świadomość. Wyobraź sobie swój układ nerwowy jak czujnik dymu. Woli włączyć się raz za dużo niż raz za późno.
Ale możesz go nauczyć, że dym już się rozwiał. Twoje mikrodziałanie. Gdy następnym razem poczujesz falę lęku, nie walcz z nią. Porusz się, potrząśnij dłońmi, zrób kilka kroków, wypuść powietrze głęboko. Te małe ruchy wysyłają ciału sygnał: nie jestem uwięziony, jestem tu. Z czasem twój układ nerwowy zaczyna uczyć się na nowo. Nie każde wspomnienie oznacza zagrożenie. Niektóre wreszcie mogą odnaleźć spokój. Uzdrowienie nie dzieje się wtedy, gdy wszystko sobie przypominasz, lecz wtedy, gdy przestajesz walczyć z tym, co twoje ciało już dawno wie. Wielu ludzi wierzy, że musi zrozumieć swoje traumy, zanim będzie mogło je puścić. Ale uzdrowienie to nie proces intelektualny, to proces cielesny. Kiedy pozwalasz swojemu ciału drżeć, płakać lub po prostu oddychać, uwalniasz energię, która była uwięziona od lat. To nie znak słabości, lecz ulgi. Twój system rozpoznaje: teraz mogę czuć się bezpiecznie. Badania pokazują, że delikatny ruch, praca z oddechem i uważny dotyk aktywują bezpośrednio układ przywspółczulny, część odpowiedzialną za spokój, regenerację i zaufanie. Prosty początek. Usiądź, połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. Oddychaj powoli, jakbyś robił miejsce dla samego siebie, a przy wydechu powiedz cicho: odpuszczam. Nie jako mantrę, lecz jako pozwolenie. Ciało nie uzdrawia się w pośpiechu. Uzdrawia się, kiedy przestajesz je zagłuszać. Kiedy zaczynasz wsłuchiwać się w siebie, zauważasz, to, czego szukałeś, nigdy nie zniknęło. Po prostu ucichło. W końcu rozumiesz, nie chodziło nigdy o to, by wymazać przeszłość, lecz by znów powitać ją w sobie, bez lęku, że cię zdominuje. Twój umysł i twoje ciało przez długi czas były rozdzielone. Jeden chciał zapomnieć, drugi nie potrafił. Integracja oznacza, że oboje znów siadają przy jednym stole. Nie po to, by dyskutować, ale by słuchać. Kiedy oddychasz, ciało czuje: jestem tutaj. Kiedy czujesz nie uciekając, umysł rozpoznaje: jestem bezpieczny. W tym momencie dzieje się coś cichego, a zarazem potężnego. Stajesz się całością, bo twoje ciało nigdy nie było twoim wrogiem. Było tą częścią ciebie, która niosła wszystko, czego nie mogłeś unieść sam. A teraz, gdy jesteś gotów słuchać, ono wreszcie może odpuścić. Nie musisz wszystkiego pamiętać, by być wolnym. Czasem wystarczy poczuć to, co jest teraz, bez oceniania, bez uciekania, bo każde drżenie, każdy głęboki oddech to znak. Twoje ciało znów ci ufa. Jeśli masz zapamiętać dziś tylko jedno, to to uzdrowienie nie zaczyna się w głowie, zaczyna się tam, gdzie znów czujesz, że żyjesz. Co mówi ci twoje ciało w chwilach ciszy? Napisz to w komentarzu.
Może ktoś usłyszy dokładnie to, czego dziś potrzebuje. Jeśli to wideo cię poruszyło, zasubskrybuj Sens Życia, by nie przegapić kolejnych odcinków. I pamiętaj, twoje ciało niczego nie zapomina, ale może nauczyć się znów żyć w pokoju.